dwudziestego lipca na terenie kompleksu rekreacyjno-sportowego Kętrzynianka odbył się kolejny turniej w ramach drugich Mistrzostw Kętrzyna w piłce plażowej. Tym razem do rywalizacji stanęły drużyny kobiece.
Drugi rok z rzędu Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji organizuje otwarte Mistrzostwa Kętrzyna w siatkówce plażowej. No i dzisiaj mamy turniej damski. Niedawno mieliśmy nocny turniej męski, jeszcze przed nami będą dwa turnieje. Od wielu lat są organizowane turnieje siatkówki plażowej w Kętrzynie. Coraz większa frekwencja z roku na rok, coraz więcej par gra w tym, uprawia tą dyscyplinę sportu, dlatego cieszy się ona dużym zainteresowaniem i jest organizowana cyklicznie.
Kolejne turniejowe zmagania odbędą się już w sierpniu.
drugiego sierpnia organizujemy turniej męski z nagrodami pieniężnymi, a dziesiątego sierpnia turniej par mieszanych. Są to otwarte mistrzostwa, zapisy prowadzimy na maila lub można przez telefon lub osobiście w Mosirze.
Jedna zostaje z tyłu, druga zostaje z tyłu. No. A co wystawia? No. Nie, bo masz więcej czasu na Idę. Nie działa?